T V dwadzieścia cztery Reporter Sky, T V G dziewięć, telewizja internetowa. Proszę Państwa, jesteśmy w gdańskim Przymorzu. Oto kotka siedząca tutaj przed okienkiem piwnicznym. Może ona mogłaby tutaj wejść, żeby się ogrzać. Ktoś wystawił jedzenie. Zamarznięta miska. Ale nieco dalej, drodzy Państwo, obrazek nieco tragiczniejszy w swojej wymowie. Tragiczniejszy. Specjalnie się cofnąłem, aby Państwu to pokazać, bo oto dbamy o różne rzeczy, ale tak ciężko czasami nam zadbać o zwierzęta. O zwierzęta, które bez naszej pomocy czasem nie mogą przetrwać. Ten mały kotek widocznie padł, bo już nie miał sił. Tak dbamy o to, żeby zamykać te okienka piwniczne. A może byśmy pomyśleli nad tym, jak pomóc tym zwierzętom przetrwać zimę. Wszak kiedy ich zabraknie, pojawią się gryzonie. Co wówczas powiemy? Ten przekaz serca kieruję do ludzi wrażliwych na los zwierząt. T V G dziewięć, T V dwadzieścia cztery, Reporter Sky.